Cześć i cześć moi kochani, witam was bardzo serdecznie. Kolejna misja wyzwania tygodnia ósmego, ale jakże prosta. Odwiedź różne nazwane lokacje w jednym miejscu. Pięć lokacji będziemy musieli spośród wszystkich odwiedzić, aby zdobyć dwadzieścia pięć tysięcy cennego doświadczenia. Zatem rozpoczynamy tę misję. Jeżeli nie masz jeszcze subskrypcji na moim kanale, to kliknij przycisk subskrybuj, ten czerwony. Jeżeli ją masz, to śmiało lajka, paluszek w górę. Jeżeli masz jakieś pytania, to pisz w komentarzu. No i cóż, zaczynamy! No to lecimy. Na dobry początek sobie wylądujemy, powiedzmy, na koralowym kasztelu oczywiście. Następnie ruszymy w kolejne lokalizacje. Przypominam, musimy zdobyć ich, odwiedzić ich dokładnie pięć, aby dostać dwadzieścia pięć tysięcy cennego doświadczenia w tym kolejnym tygodniu. Dobra, pierwsza lokalizacja zdobyta, idziemy dalej. I jako drugą wybrałem Potne Piaski. Drugą lokalizację wybrałem Potne Piaski, właśnie tam teraz zmierzam. To będzie druga lokalizacja. <laughs> I zabiłem gościa, który sobie tutaj siedział. Nie wiem, co on tutaj robi w ogóle, dlaczego się gość nie ruszał. Co za człowiek. Dobra, ruszam, ruszam do kolejnej lokalizacji. Tym razem wybieram Słone Strzechy. To będzie już trzecia. I jakiś chłop tutaj sobie jeździ, spokojnie. O, będzie wojna. I mnie zabił. Lecimy jeszcze raz. I ponownie skaczemy, ponownie będziemy... I ponownie skaczemy, będziemy dostawać się do pięciu lokalizacji. Rozpoczynamy od zielonych żywopłotów. Tutaj zbierzemy sobie jakąś broń. Następnie ruszamy do kolejnych czterech lokalizacji, które musimy odwiedzić, aby wykonać zadanie. No to teraz piszcząca puszcza. Biegniemy, zjemy grzybki. Dobra, trzecia lokalizacja, Słone Strzechy. I kolejne grzybki na naszej drodze. Słone Strzechy to trzecia lokalizacja, którą odwiedzamy. Jeszcze dwie i quest na dwadzieścia pięć tysięcy doświadczenia jakże cennego w grze Fortnite będzie zaliczony. No to teraz lecimy w stronę ruin. To jest czwarta lokalizacja, którą odwiedziliśmy. Została nam jeszcze jedna, zatem wybieramy się do Stark Industries. W tym celu pożyczę sobie łódeczkę, którą dopłynę.
I lecimy sobie do piątej lokalizacji. Stark Industries. I mamy odwiedź różne nazwane lokacje w jednym meczu. Gotowy quest. To by było na tyle. Przypominam, jeżeli nie subskrybujesz jeszcze mojego kanału, kliknij śmiało subskrypcję, czerwony przycisk na moim kanale. Zapraszam Cię teraz już na kolejny odcinek, w którym pokażę Ci, jak wykonać kolejną misję. Trzymaj się, cześć!